Małgorzata Rogaty, witam Państwa ponownie i zapraszam na rozmowę dnia. W Polsce i w regionie trwają obchody trzydziestej piątej rocznicy podpisania porozumień sierpniowych, porozumień, które dały nadzieję na wolną Polskę i zagwarantowały powstanie pierwszych w bloku socjalistycznym niezależnych związków zawodowych. Wtedy oficjalnie narodziła się Solidarność. To jedna z najważniejszych dat w najnowszej historii Polski, która jednak, jak pokazują ostatnie dni, nie zawsze łączy Polaków. Czy na Kujawach i Pomorzu potrafimy świętować wspólnie, bez podziałów i jakie atrakcje przygotowano dla mieszkańców? O tym porozmawiam z Sebastianem Gawronkiem, wiceprzewodniczącym Zarządu Regionu Bydgoskiego N S Z Z Solidarność. Witam, panie przewodniczący.
Dzień dobry, witam Państwa.
Rocznica porozumień sierpniowych. Czyje to święto? Kogo Solidarność zaprasza na obchody? Czy tylko dzisiejszych związkowców i ich rodziny, czy także tych, tych mieszkańców, tych Polaków, którzy trzydzieści pięć lat temu tworzyli tę dziesięciomilionową rzeszę ludzi tworzących ówczesną Solidarność albo też sympatyzujących z Solidarnością?
Oczywiście jest to uroczystość dla wszystkich. Jest to bardzo ważna uroczystość dla Solidarności, więc zapraszamy i tych, którzy brali wtedy udział w podpisaniu porozumień sierpniowych, czy w ogóle byli w tym czasie w związku, jak i tych, którzy w tej chwili tworzą ten związek, i także wszystkich sympatyków, ale także niesympatyków, wszystkich mieszkańców, którzy chcą z nami świętować ten bardzo ważny dla nas dzień.
Zaprasza w ten sposób właśnie Solidarność tutaj regionu bydgoskiego, czy w ogóle Solidarność, bo przecież obchody w Szczecinie, Gdańsku pokazały, że no niestety nie było tam ludzi ważnych dla Polski, dla dzisiejszej rzeczywistości. Premier Ewy Kopacz, nie było marszałka Sejmu, Senatu, nie było też Lecha Wałęsy. To daje taki smutny obraz obchodów tej ważnej dla polskiej rocznicy. Dlaczego tak się dzieje?
Oczywiście zaprasza cała Solidarność, jeżeli o to pani redaktor pisze. Ta kwestia niezaproszenia niektórych osób jest troszeczkę nagłośniona przez media. W niektórych przypadkach tak, ale albo braku udziału.
Niezaproszenia albo braku udziału.
Niestety media na przykład nie mówią o tym, w jaki sposób dotychczas traktowało się Związek Zawodowy Solidarność. Dlaczego wyproszono na przykład Piotra Dudę, czy w ogóle nie wpuszczono go do Sejmu, kiedy miał mówić na temat kilku milionów złożonych podpisów? Czemu nie zapraszano go na, na niektóre uroczystości, które organizował rząd? Dlatego dziwi mnie, ale dziwi mnie fakt, ter...
Ale czy taki dzień, takie obchody to są, to jest moment na tego typu rozliczenia? Czy taka rocznica to jest właśnie ten moment?
To jest, pani redaktor, to jest święto Solidarności. Solidarność decyduje o tym, Kogo zaprasza na to święto? Jeżeli władze krajowe zdecydowały tak, że nie są zaproszone niektóre osoby, chociaż tutaj wystąpiły pewne przekłamania, bo niektóre osoby zostały zaproszone, a po prostu tego zaproszenia nie przyjęły. To tak po prostu, tak po prostu jest, ale nie możemy patrzeć tylko w kontekście tego, że w tej chwili nie zostały zaproszone jakieś osoby, a puścić w zapomnienie to, co działo się przez ostatnie osiem lat.
No tak, tylko jest to pytanie, czy to jest święto tylko tej dzisiejszej Solidarności, czy też tej Solidarności sprzed trzydziestu pięciu lat?
Panie redaktor, to jest święto wolności, bo trzydzieści pięć lat temu rozpoczął się tak naprawdę ruch rewolucyjny w tym zakresie, powstanie Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarności.
No to święto wolności powinno łączyć ludzi, a nie dzielić.
No tak, ale dlaczego, ja jeszcze raz powtórzę to, co wcześniej mówiłem. Dlaczego wytyka się związkowi to, że w tej chwili dzieli, chociaż uważam, że to nie jest prawda, a nie mówi się o tym, co, co robił dotychczas rząd, w jaki sposób on dzieli, tak? Dlaczego nie rozmawia ze związkami i raptownie przy uroczystości y, związkowej, przy uroczystości podpisania porozumień sierpniowych okazuje się, że związek kogoś nie zaprosił. No to jest takie troszeczkę niepoważne.
Ale nie powinno być tego typu daty, nie tylko ta jedna data, ale również inne daty związane z odzyskiwaniem przez Polskę niepodległości nie powinny być takimi dniami zawieszania białej flagi dla ludzi, którzy, którzy wywodzą się z jednego pnia, solidarnościowego pnia, których potem podzieliły poglądy.
Niestety niektórzy z tych ludzi, którzy tworzyli tą, tą Solidarność lub mówią, że tworzyli tą Solidarność, zachowują się w, ten, w tej chwili w sposób skandaliczny, nawet krzywdząc tych swoich, no nazwę to braci, tak wtedy, z którymi stali na jednej barykadzie, wtedy, kiedy walczyli, w tej chwili będąc u władzy bardzo tych ludzi krzywdzą. Ale ja powiem tak, że już odnosząc się do naszego podwórka,
No więc właśnie, czy na naszym podwórku jest podobnie? Czy jednak te tarcia tutaj są o wiele mniejsze?
Ja, by, ja bym nawet tego nie porównywał, pani redaktor, bo ja cały czas będę stał na stanowisku, że to jest naprawdę przekłamanie, mówienie o tym, że Solidarność kogoś nie zaprosiła albo dzieli. My tutaj u nas w regionie razem z panem marszałkiem Piotrem Całbeckim organizujemy tak obchody.
Wspólnie organizujecie.
Zresztą robimy to co roku. Myślę, że jest to ewenement nawet w skali kraju, że tak bardzo marszałek województwa i wydawałoby się z partii, która nie sprzyja Solidarności, tak, tak razem współpracuje.
Że tu się dogadujecie.
Tu się dogadujemy i to wychodzi wspaniale.
Pan przewodniczący Leszek Walczak mówi, to sukces, że w naszym województwie potrafimy świętować rocznicę sierpniowego zwycięstwa razem. Podobnie mówi generał Zbigniew Nowek, członek kapituły medalu Unitas Dura. Solidarność w regionie jest tym, co nas nadal łączy, a nie dzieli. To jest piękne.
Proszę powiedzieć, za nami już msze w intencji ojczyzny, mówimy o regionie, koncerty, uroczystości w obozie w Potulicach, do którego przed laty, trzydziestu pięciu laty trafiały osoby internowane, związkowcy, ale te kulminacyjne momenty jeszcze przed nami. W piątek halowy turniej piłki nożnej o puchar trzydziestopięciolecia N S Z Z Solidarność Regionu Bydgoskiego. Kto stanie po przeciwnych <laughs> stronach?
Tak, bardzo, bardzo ważny i taki rozrywkowy punkt y, tych obchodów. Y, Będą walczyły, to jest charytatywny turniej piłki nożnej. Pieniądze, które zbierzemy podczas tego turnieju, przekażemy siostrom Albertynkom, które wspierają te osoby najuboższe. Udział wezmą różne drużyny, między innymi drużyna Urzędu Marszałkowskiego, drużyna Policji, drużyna Straży Miejskiej, no i oczywiście drużyna Regionu Bydgoskiego Solidarności. Będziemy walczyć w duchu fair play o to, żeby, no niekoniecznie, no oczywiście ta, każdy chce wygrać, natomiast będziemy walczyć o to, żeby pokazać jak gdyby tą dobrą stronę rywalizacji, pokazać, że jednak różne środowiska umieją się w ten sposób integrować i, i wspólnie pomagać najuboższym.
I wspólnie pomagać również najuboższym. A następnego dnia y, mówi pan, że jedna z największych imprez takich masowych w Bydgoszczy w tym roku, festyn rodzinny z udziałem gwiazd.
Tak.
Jakie gwiazdy?
Tak, będzie między innymi Jerzy Kryszak i Papa D. Papa D w tej chwili zespół z, no powiedziałbym, lata dziewięćdziesiąte bardziej, ale przypominające jeszcze ten, ten okres jeszcze walki chyba z komunizmem, może końcówka bardziej. Jerzy Kryszak to mogę powiedzieć przyjaciel chyba Solidarności, bo brał z nami udział także w koncercie dziesięć lat temu, kiedy była dwudziesta piąta rocznica podpisania porozumień sierpniowych.
I gdzie i kiedy ten festyn?
Festyn jest piątego, rozpoczyna się o godzinie jedenastej. To będzie, myślę, największy festyn w tym roku w Bydgoszczy, bo mamy mnóstwo atrakcji, będą różne pokazy, będą, będzie możliwość zabawy i dla dzieci, i dla dorosłych, będzie możliwość wypróbowania się w różnych konkurencjach, ale będzie także możliwość zjedzenia czegoś smacznego i tak dalej, i tak dalej.
I na tych imprezach, proszę Państwa, trzeba być. Tak w regionie zapowiadają się obchody trzydziestej piątej rocznicy podpisania porozumień sierpniowych.
Zapraszam.
Obchody ponad podziałami. Wszyscy mili, mile widziani, zapewnia Sebastian Gawronek, wiceprzewodniczący zarządu regionu bydgoskiego N S Z Z Solidarność. Bardzo dziękuję za rozmowę. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.